Siemano, siemano, tak wygląda Szoszon jadący na zawody, jak zwykle z przygodami. Autolaweta, którą miałem zarezerwowaną, okazało się, że nie jest zarezerwowana. Szukałem autolawety, znalazłem i znalazłem autolawetę, która ma rozwalone łożysko, tak huczy, że ledwo z wami gadam, nie miała pasów. A, jedziemy na D T S a! Uuu! <laughs> Auto zrzucone, rozstawiam się i zaczynamy trening. I właśnie przyjechał też Szoszon. Pan Droniarz, siema.
Siema.
Siema Szoszon.
Siema.
Jak tam, panie trening?
A ten jaki ma aparacik teraz?
No żeś...
Ja. I mikrofon, i aparat.
No słucham się starego. Kazał inwestować.
Ja, jeszcze ci muszę pożyczyć ten. Kutasa do trzymania.
Dobra, i mów tam k***a się, jak tam się jeździ dzisiaj.
Zajebiście mi się jeździ, ale jak przyjechałeś, to już pewnie się coś zaraz spierdoli. <laughs> Zaraz się pewnie coś urwie.
Dobra. Rozstawiamy się i lecimy parki z Kicksterem. Au! Słuchajcie, dużo osób się mnie pyta o koszta startów w takiej lidze jak D T S. Wpisowe płacimy z góry na cały sezon w kwocie czterech tysięcy złotych, gdzie mamy pięć rund. W tym mamy od organizatora jeden komplet nowych opon Uniroyal, które tak naprawdę starczą nam na cały sezon. Jeżeli chodzi o gruza, no to on spala mi mniej więcej za dwieście pięćdziesiąt złotych paliwa. To jest około czterdziestu litrów na rundę. Jeżeli chodzi o dojazd, koszta z tym związane wynoszą również dwieście pięćdziesiąt złotych. No i ja jako burżuj jadę sobie dzień wcześniej, żeby rano na siódmą wstać i nie zaspać i płacę za nocleg w granicach dwustu złotych w zależności co znajdę. I jak na standardy driftingu naprawdę jest to malutki koszt. A liga jest fajna, ponieważ startuje w niej bardzo dużo utalentowanych zawodników oraz topowych driverów z Europy startujących w lidze Drift Masters. Ja mam takie cztery podstawowe części, bez których nie wybieram się na zawody. Zaraz Ci zdradzę, jakie to są oraz zdradzę Ci, jak zaoszczędzić parę groszy. Słuchajcie, każdy z nas robi zakupy przez internet i dzięki serwisowi LetyShops jesteśmy w stanie odzyskać część siana z takich zakupów. Jest to tak zwany system cashback. Tutaj jesteśmy w stanie uzyskać do trzydziestu procent wydanych pieniędzy. LetyShops współpracuje z wieloma markami, między innymi Allegro, Amazon, Media Expert, I wiele innych. Korzystając z mojego linku w opisie macie pięciokrotny cashback i pula tego cashbacku jest ograniczona. Dlatego zainstalujcie apkę i cieszcie się zwrotem siana. A teraz pokażę Wam, co się wydarzy, jak zainstalujecie taką aplikację i naciśniecie ten mój link. My skorzystamy dzisiaj z Allegro. W lewym górnym rogu widzimy, że mamy aktywo-, aktywowany pięciokrotny cashback. I wystarczy, że klikamy ikonkę Allegro, przechodzimy do sklepu i za trzy sekundy lądujemy w serwisie Allegro. I w tej chwili zaczniemy szukać czterech produktów, bez których nie ruszam się na zawody. Zaczynamy od końcówek drążka E trzydzieści sześć. Tutaj mamy komplet za siedemdziesiąt pięć złotych. Dodaj do koszyka. Drugim elementem są drążki kierownicze E trzydzieści sześć. Tutaj znaleźliśmy do koszyka. Trzecim elementem są półosie. Stan idealny, dwieście pięćdziesiąt złotych. Klikamy do koszyka. Czwartą, ostatnią rzeczą jest dyfer. Znalazłem za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Fik do koszyka. I tak naprawdę tyle. Kończymy zakupy w serwisie Allegro, a w naszej aplikacji LetyShops jesteśmy w stanie zaobserwować, ile pieniędzy zaoszczędziliśmy na danych zakupach. I wracamy do materiału. No i to, Sebciu, forma widzę, że taka jeszcze średnia.
Ale twoja, tak? Okej.
<laughs>
Okej, no słuchaj. Jeszcze się wjeździsz, jeszcze masz czas.
No, podpatrzę.
No.
Nie, ale generalnie spoko, tylko że jutro będzie bardziej ślisko, bo teraz nie sypią soli i jest czasami dosłownie lód. Tutaj jak na zewnętrzną wylecisz, to na częście to chłopie...
Tu jest lód. No. To jest tragedia. Tutaj jest naj, największa tragedia.
Ale powiem wam szczerze, brakowało mi pchania. Naprawdę to jest niesamowite uczucie, co nie?
Musisz lepiej żyć z żoną.
I tym miłym akcentem przechodzimy do kolejnych jazd.
Tak wygląda kanciapa Sebusia. A jak, panie obserwatorze, panie spoterze?
A blisko parę kręcicie. No mam wszystko nagrane.
Zaraz właśnie sobie obejrzę. Zobaczę, jak ta forma tasiema w końcu jest, czy nie ma.
Nie no, coś tam można budować, nie?
Kurwa. Będzie te podium, czy nie będzie?
No naciągnij!
I zaczynają się crash derby, a u mnie coś stało się z silnikiem, z układem zapłonowym. Zaraz podjadę do chłopaków z Pebli, może pomogą ogarnąć. O, teraz powoli to dobrze. Nie ma różnicy z przepływką, też mam przepływkę jak coś.
Nie ma różnicy, ale pytanie, bo z kompa miałeś coś usuwane?
Ja nie wiem, stary, ja to tak kupiłem.
W ogóle panie, opaska.
Ty wygrałeś u Buddy? Poważnie?
Czaisz?
Nie.
Chłop ma swoje czterdzieści sześć, a ci furę naprawia.
Zobacz, kamerę odpalił, kadr zmienił.
Ej, to jest największa gwiazda z naszej trójki.
Patrz. Halo.
Witam bardzo serdecznie. Ja dzwonię z firmy Przystrzyż Krzaka.
Cześć Kamil.
O, jednak wiesz.
Co wygrałem, mogę zapytać?
No a jak myślisz? Mordo, lubisz, lubisz upalać?
Czyli gruza. Stary, my budujemy takie rzeczy.
Budujecie takie sprzęciki?
Tak. Jeżeli mogę zareklamować Febla Motorsport, polecam. Odpiąłem właśnie czujnik położenia wałka.
I zaczął działać.
Wałka?
Nie, i przestał. I działa tak samo.
A wałka gdzie jest? Tutaj?
To masz, patrz.
Dasz radę wykręcić, a pójdę po drugi?
Zgadź go.
Proszę?
Dobra.
I teraz nie ma czasu, chodź!
On nie ma czasu, on nie da, ale a co chcesz?
Chodź, tylko zobacz! Chodź, tylko zobaczysz jedną rzecz i mi powiesz, czy to jest kurwa e, rakotwórcze, czy, czy da radę.
Nie tam.
Ale to za menda mi mechanika, którego znalazłem, walnęła.
Jo, mi!
Czyli jak widzimy, musimy najpierw Vanosa odkręcić i tam dojść do czujnika. czterdzieści sześć wygrali, szkoda, że <laughs> nie inne auto, co?
Czemu?
W sumie fajnie w ogóle, że jakieś, nie? Ale...
Dla mnie to wiesz, i tak my w ogóle jak wiesz, to mówię, chłopaki, oglądamy live'a, nie?
No.
Dobra, ile kto wy, wy, wysłał? Ja mówię, kurwa, z miesiąc wcześniej wysłałem tam, nie wiem, za dwadzieścia.
A ile losów kupiłeś?
Wiesz, dla nas to jest tak naprawdę Narzędzie marketingowe, nie?
A co, będziesz furę sprzedawał, czy jeździł?
Nie, jeździ, ani jeździł, ani sprzedawał. Mówię marketingowo.
Bo on dziwnie chodził czasami. A wa- czujnik wałka tak ma, że on z dołu się krztusi, czy nie?
Tak, no, no bo on ci te, tak naprawdę przez czujnik wałka ma dawkę, nie?
A, okej. Dobra, zaraz zobaczymy, czy to było to.
Pewnie nie, nie.
Pewnie nie.
To życie to. Na pewno nie? Dla mnie już inaczej reaguje.
Ja trzęsie, nie?
Na moje jest inaczej, nie? Już jest sto procent inaczej.
I co?
I staje ciężko.
Staje ciężko, nie?
I na pewno nie masz O B D.
Szukamy dalej. No dobra, słuchajcie, jednak się okazało, że to była cewka, wymieniliśmy tam pół elektroniki w B M C. W sumie nie ma jej za dużo, ale na szczęście na ten moment auto podaje, także dzięki Łukasz. Teraz lecę w Kimę, jutro widzimy się na zawodach. Au!
The following day.
Dobra, mamy ze sobą sędziego. Mates, siemano, jakby co to J B B, Motorsport, tak?
Siemanko, cześć.
I teraz Mates nam opowie o nowym pomyśle trasy w Toruniu, która tak naprawdę przez tyle lat nikt czegoś takiego nie wymyślił.
Y, Jak ja to mówię, może nie bez powodu, bo jest to głupi pomysł. E, natomiast y, po, pomysł powstał z tego powodu. E, pokażę wam przy użyciu naszych materiałów pomocniczych. Trasę jedziemy w starym stylu, czyli w prawo, e, czyli jest to bardzo szybka trasa. Napędzamy się bardzo mocno i trasa jest tak zwana zwalniająca. Niby jedziemy cały czas na wklepanym, ale prędkości nie uzyskamy większej, bo mniej więcej tu już uzyskujemy tą maksymalną. E, I dopiero zwolnienie następowało przed ostatnim zakrętem. Najlepiej oczywiście wrzucając samochód dużym kątem, samochód sam spowalniał i wpadał w trasę. Natomiast od kilku lat borykamy się na tej trasie z problemem asfaltu, który non-stop się wyrywa.
Jest czterdzieści różnych nawierzchni.
E, Dokładnie. Powstał na szybko dzisiaj pomysł, mianowicie na tej prostej dokładamy jeszcze jedną przekładkę, czyli e, zona wychodzi tu, czyli na tym, tu mamy strefę teraz spowolnienia, trzeba mocno zwolnić samochód, żeby wbić go na tą zonę, przejechać na prawą stronę i objechać długim łukiem, tutaj po szerokości, tu będą ustawione opony, żeby wyjechać na zewnętrzną.
Po szerokości, tak? Po zewnętrznej.
Tym sposobem omijamy całkowicie strefę y, z dziurą. E, czemu ta trasa mi się nie podoba? Najpierw powiem. Nie podoba mi się w niej to, że będzie to bardzo sztuczne i będzie prawdopodobnie w większości przypadków dosyć szarpane, gdzie będzie bardzo dużo gazu, po czym hamowania ręcznym, gazu i hamowania ręcznym.
Natomiast co mi się bardzo w tym podoba? Podoba mi się to, że od wielu lat wszyscy jeżdżą tą trasę i każdy zna ją po prostu na pamięć. Co nam to da? Przede wszystkim omijamy dziurę, to po pierwsze, a po drugie oddzielimy tych zawodników, co po prostu wyryli sobie na pamięć trasę, od tych, którzy potrafią naprawdę jeździć.
I podoba mi się tekst omijamy dziurę, czyli w polskich warunkach sędziowie wyznaczają tak trasy, <laughs> żeby omijać dziury na trasie asfaltowej.
Co tu dużo gadać, ja jestem z Łodzi.
Słuchajcie, wpadłem na pomysł, że dzisiaj was y, oprowadzę, jak wygląda dzień zawodnika na torze. Czyli teraz, jak sami widzieliśmy, o siódmej trzydzieści zaczęliśmy briefing, objaśnienie z sędziami trasy, lista obecności. W tej chwili wchodzimy się zarejestrować na rundę zawodów. Także tutaj przychodzimy do tej miłej pani się zarejestrować.
Cześć wszystkim!
No dobra, więc podchodzimy tutaj do pani, która nam wyda wszystkie potrzebne rzeczy, żeby móc wjechać na tor. Czyli lecimy z
Informacją na początku, numer startowy poproszę.
cztery.
Czwóreczka. Oświadczenie zawodnika. Bardzo proszę.
Podpisujemy.
Blenda jest?
E, blenda jest, ale jeden numer startowy mi się odkleja.
Dobra, nalepka boczna. Prawo czy lewo?
Tak jest.
Nie wiemy, zaraz znajdziemy.
E, kierowcy, lewo.
Dobra, proszę bardzo, czerwona kropeczka w środku, wiemy co robimy. Naklejamy na przednią szybę pod znaczek B K. Informacja dla naszych mm, kierowników, że byłeś w biurze zawodów i że się zarejestrowałeś.
Słuchajcie, co my tu mamy? Mamy tutaj opaseczki, naklejki i kody rabatowe do potężnych sponsorów.
Tak, proszę bardzo. Czwóreczka i teraz tak. Zielona opaska dla mechanika, żółta jest dla gości, pozostałe dla Ciebie na wjazd.
Dobrze, że to nagrywam, bo zawsze wszystkie zakładam, bo nie pamiętam, która to jest od czego.
Dobra, no to teraz wiemy. Zielona mechanik, żółta gości, e, goście, resztę twoje.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Moi drodzy, dla, dla tego człowieka wziąłem kamerę do ręki, to jest... <laughs> Co robisz, Łukasz?
Jak, jak nisko można upaść, panie Sebastianie? E, dobra, panie, ustawiliśmy się w badaniu kontrolnym i chciałbym powitać wielkiego włodarza na mojej furze, czyli wyciągamy wytryski kropka p l. Sorry, wyciągamy wtryski kropka p l. Jest premiera! Au, wpadajcie do chłopaków! Wpadajcie do chłopaków, ponieważ potrafią wyciągnąć wszystko, czego nie po-, co wsadziliście, a nie możecie wyciągnąć. Patrzcie, same influencery się to ustawiły. Kickster T V, Strzelecki T V.
Panie Strzelecki, jak tam jest stres, jaja są ściśnięte, odbyt zwarty?
Tak jest. Tak naprawdę to nie, ale jest mały problem, bo mi strzelają sprężyny. Robią pum, pum, pum.
Sprężyny to jest najmniejszy problem, mi strzela dyfer.
Ale może... A jest trakcja w ogóle na tym torze, myślisz? Będzie ci coś...
Myślę, myślę, że nie.
No właśnie, to nie będzie problem. Nie strzeli, da radę.
Także słuchajcie, stoimy wszyscy na badaniu technicznym. Ten jegomość pewnie przejdzie, bo jest popularny, a to auto ja bym nie, nie puścił tego auta, bo wygląda tragicznie.
Wydałem cztery koła, żeby działało.
Panie, a jaki tu jest motor?
dwa osiem! Moc! Potęga!
Słuchajcie, złapali mnie chłopacy z Formuły jeden. Będą mi przyczepiać rzeczy, które przewyższają wartość samochodu, czyli
Urządzenie drifting, urządzenie do pomiaru kątu poślizgu. Będziemy analizować twój przejazd.
onanizować się będziecie przy nim.
<laughs> Tak jest, tak jest.
Ponieważ mamy, wyciągamy wytryski kropka p l.
Tak jest. Potem sprzedamy ci dane.
O, i będę mógł z moimi inżynierami analizować przejazd na D T S a. Ale nie, ciekawe, ciekawe, ja lubię i wspieram takie projekty, zobaczymy, co z tego wyniknie. O, idzie! Ten, co wygrał autobusy! Przede mną włodarz D T S a, Arkadiusz Hinz, przyszedł mi sprawdzić beka, a teraz tak na poważnie, panie Arkadiuszu, na co trzeba zwrócić najbardziej uwagę, budując auto do driftu i mając w zamyśle kiedyś wystartować w D T S-ie? Na co musimy zwrócić uwagę?
Słuchajcie, na naszej stronie W W W kropka D T S Series jest dostępny regulamin techniczny. Tam są wszelkie wskazówki, jak macie zbudować auto. Przede wszystkim z naciskiem oczywiście na bezpieczeństwo, więc musicie mieć porządnie, zgodnie ze sztuką zamontowany fotel kubełkowy, pasy szelkowe, gaśnice i auto powinno mieć schludny, ładny wygląd, żadnych e, ostrych e, krawędzi.
Czemu się śmiejesz?
E, I bardzo to weryfikujemy i będzie właśnie to auto tym e, e, przykładem.
I właśnie, zobaczcie, zamontowałem specjalnie nowy felon, bo dostałem ostatnio zjeby od Jarka i prawie... E, przepraszam, zjeby od Arka, ponieważ no, chodzi o bezpieczeństwo, bo fajnie jest, póki nic się nie wydarzy, a jak się wydarzy, to wszyscy się wypinają.
Tu już możecie zwrócić uwagę, że wszelkie e, luźne przedmioty typu butelki, e, prawdopodobnie to jest pilnik, e, nie wiadomo do czego potrzebny drifterowi podczas jazdy, jakieś luźne naklejki.
Jeszcze się nie wypakowałem.
Tak, no świadczą o tym, że zawodnik jest nieprzygotowany do B K, w związku z czym zostanie odprawiony i podjedzie na ostatnie <laughs> miejsce w kolejce. Jak będzie przygotowany do badania kontrolnego, no to wtedy je przejdzie.
Masz znowu niedokręcony fotel.
No przecież dokrę... Czy wziąłem kamerę? Już dokręciłem wszystkie luźne śruby.
No czujesz, to ci jest ewidentny luz.
Czyż nie przeszedłem beka? <laughs> Wracam dokręcić e, fotel, powyrzucać rzeczy i powinienem <laughs> przejść.
Fifteen minutes later.
Jeszcze raz.
Ojej, dało się.
Udało się w końcu po dwóch rundach.
Dało się. Kurczę. Dobrze, bagażnik pan otworzy.
Już otwieramy, właśnie o to chodzi, żeby nikt nie dociążał sobie e, samochodów i żeby nie było luźnych elementów też w bagażniku.
Jedyną luźną rzeczą w tym bagażniku jest rdza.
Dobra, możemy w końcu jechać upalać, au!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No dobra, jak sami widzieliście, Strzelecki z przodu wyspinował, uderzyłem w niego kołem i zacisk stanął. I jak zwykle, jak co, to dolecę do Febla Motorsport, <laughs> żeby pomogli. Chłopacy są zapracowani. Chłopacy są zapracowani, bo cały czas.
Śmietników nie robimy.
Także zobaczymy, miejmy nadzieję, że to się ogarnie.
Negocjator naszykowany.
Bo trasa... Bo... O, jest negocjator.
Negocjator jest naszykowany.
Zobaczymy, bo trzymają hamulce i nie mogę jechać. Panie, zobacz, co żeś narobi.
Sorry. No, zjebałem jak ostatni lamus.
Chłopie, sama robota przez ciebie.
Te youtubery mi auta rozwalają.
A co, masz jakieś straty?
Kickster ostatnio mi y, ten y, wydech wyrwał, a mi teraz się zablokowały hamulce. Jak zapierdoliłem was, to już nie, ręczny nie chciał odbić.
A jak to może być powiązane?
Nie wiem.
Ale ty żadnych nic?
To akurat pewnie nie moje. No, to, a widziałeś to auto, jakby wiesz, to jest dobre właśnie, że nie zauważasz kolejnych ran.
Ale nie o to chodzi, chodzi o to, że wiesz, nie ma skrzywionego drążka, niczego.
Nie.
Szkoda, kurwa. Nie, ale generalnie jak raz za tobą jechałem, to ci powiem, Adaś, że i szybkie auto, i fajnie nawet to wyglądało. Jakbyś jeszcze chwilę pojeździł, to jest dzisiaj szansa powalczyć.
Właśnie jestem zdziwiony, że jadąc za tobą, ty jesteś taki wolny, a jak ja jadę pierwszy, to jesteś z kolei taki szybki.
A.
No, chyba łapiesz
Bo wiesz co, ja się skupiam na tym, żeby ładnie jechać, a nie uciekać. Ja, ja jadę lida, ja się interesuję tylko lidem i dla mnie to jest najważniejsze. Jak robię chase'a, to staram się być szybki i wtedy się przepychamy i rozpierdalamy.
altruista, altruista tutaj daje pole do popisu dla innych, że tak powiem.
Dobra, przestań pierdolić, tylko mi auto napraw.
Jak, jak mam pogadać z nim? Dobra, e, przepraszam, ale spierdalam.
No on oczywiście będzie pierdolił teraz, że to wina Strzeleckiego, że youtuberzy go wkurwiają, a że on nie jest youtuberem przecież, bo ma za małe zasięgi, a że inni, co mają więcej od niego, to są gorsi od niego, że jeździć nie potrafią. Jeszcze mu teraz auto psują. No tak będzie gadał, będzie chodził, pierdolił, pisał posty, później na grupach się smirczył. On tak robi, taki jest Łukasz właśnie. Ale lubię go, lubię go, no co. I wszystko prześwietlone, jak on ma to ustawione. Ajajaj, muszę mu to wszystko poprzestawiać.
Wystarczy. No dobra, to co, zaginamy?
Są dwie odpowiedzi.
Ja już dziękuję.
Tak. Fizyka czarnej dziury albo magia.
Po uderzeniu pompa się zepsuła?
Tak, to jest potwierdzone info.
<laughs> Potwierdzone info. Może gdzieś się zgięły przewody hamulcowe z tyłu.
Teraz robimy tak, żeby odciąć nożny na tył. Uwalamy przewód zasilający do ręcznego, przekręcamy go, robimy mu sztuczny zbiorniczek i zaślepiamy tył, ponieważ to się tylko i wyłącznie dzieje, kiedy nożnym klepiemy. Masakra, za dwadzieścia minut zaczynamy, piętnaście minut drugi trening, na którym pewnie nie pojeżdżę, ale oby fura działała. Boże, Febla Tuning zrobiła taką konstrukcję. Tutaj zrobiliśmy zbiorniczek, którego nie ma, w sensie nie ja, tylko Łukasz. Tutaj tak, tak, znowu ten zwycięzca Złotej Burdy. E, tutaj. A zaklepaliśmy przewody. Zaklepaliśmy przewody od nożnego, od przodu nożnego, nie? Ja pierdzielę, biegałem po całym parku maszyn. Ręce się trzęsą. Jest masakra, nie? Ale jedziemy zobaczyć, mam nadzieję, że będzie działać. A to nie cieknie? Drifty, bardzo relaksacyjny sport, hobby, pasja. Masakra, jedziemy na drugi, na drugi trening, oby działało.
Mnie mocno uderzyłeś?
No nie, popchnąłem cię po prostu. Także jak zwykle będę nudny w Hebla Motorsport. Chłopaki pomagają. <laughs> Jeździłem z krzywym drążkiem cały trening. Było śmiesznie.
Dobra, dawaj ten. Dawaj młotek i...
Było śmiesznie. Już kiedyś mi prostowałeś drążek.
Daj, bo ja to chłop ze wsi, to ja mam moc w rękach.
Poczekaj. Idzie.
Idzie! Się konie podkuwało, nie?
Nie, w Nissanie, w twoim silniku.
W Nissanie. A gdzie ty mi prostowałeś drążek?
W twoim silniku.
Pamiętasz? Tą upojną noc po Koszalinie?
Sepciu! Dobra, zamknij pizdę.
Prostowałeś drążek?
Zamknij pizdę jak trasa ta nowa.
Zajebista. W sensie... Do, dopompowałem powietrze trochę i, i jest okej.
Ja też! <laughs> Ja też!
Bo tam... Nie.
A ile, ile bara masz z tyłu?
Teraz jeden osiem, a teraz pewnie z dwa.
Ja teraz, ja dwa z tyłu też.
No i jest okej. I powiem ci, że nawet jest ślisko. Nie? Nawet jest ślisko, ale na jeden sześć to tam uprawiałem futbol amerykański, bo ciągle kopałem.
Nie, to jest horror.
I było pu, pu, raz, pu, pu.
Ja już mam dosyć tej rundy. Naprawdę, niech to wymienia. A, i jeszcze mi się co chwilę znowu ręczny dalej blokuje. Po przyjeździe muszę yy, przewód odpiąć i zapiąć.
Powiedz mi, czy też, też mnie... A właśnie, te hamulce działają?
Co?
Działają ci?
Eee, tak wiesz, kibił trafił.
Ale tam jest tak. Sprzęgło, ręczny, ręczny, sprzęgło, ręczny, sprzęgło, sprzęgło, sprzęgło. Jedzie, jest. Kolano to mnie boli, bo ja już nie trzymam gazu tak, tylko tak, że ja już tak, tak trzymam gaz, żeby tu wstało, nie? Tak w połowie zakrętu. Ale nie, jak już urosło do dwóch barów, to jest okej, więc jedziemy zawody, to jest zabawa.
Nie. Patrzcie, jak moje ręce wyglądają. Jak tak wyglądają ręce driftera, to znaczy, że było co robić.
Uwaga.
A mamy drążek?
Tak. Znaczy nie drążek, tylko końcówka.
Zajebiście.
A drążek też będziemy mieć.
Tak?
Ale to drążek też wymieniasz?
Nie, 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 bo tu patrzę, cały jest.
Drążek jest cały?
Tak, końcówka tylko jebła.
Tak, cały, prosta by końcówka się zagięła. Teraz ściągnąłem gumę, sprawdziłem i jest okej.
No dobra. Drążki wymienione, geometria ustawiona. Także zaraz się ładuję do auta i jedziemy zawody.
No dobra, niestety siedemnaście punktów nie starczyło na podium, ponieważ w ogóle czterech zawodników <laughs> miało dwadzieścia punktów, a ci, co mieli dziewiętnaście, walczyli o piąte miejsce, także no niestety szkoda. Ale tak kończymy ten weekend, spora zdobycz punktowa i wracam do domu. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, au!